Hej, tu Cezar. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj szybkie ogłoszenie, które pojawiło się ostatnio na live'ie, albowiem jak widzicie założyłem serwer Discord. Jeżeli chcecie do niego dołączyć, do czego Was serdecznie zachęcam, link jest w opisie, a ja w tym filmie przekonam Was, dlaczego warto to zrobić. Tak więc najpierw mamy tutaj kanał rozmowy. Kanał rozmowy jest to zwykły kanał, na którym można po prostu popisać. Jest to właściwie wszystko poza, co nie dotyczy innych kanałów. Tutaj możecie mi zadawać pytania. Na razie jest tu dosyć cicho, ale mam nadzieję, że z przybyciem więcej osób na serwerze pojawią się tu jakieś ciekawe dyskusje. Kolejny kanał to ogłoszenia. Na tym kanale mogę pisać tylko ja i moderatorzy. I na nim będą się pojawiały ogłoszenia z kanału oraz też serwera czy Instagrama. Myślę, że o tyle warto też tu dołączyć, ponieważ będą to najświeższe zawsze informacje i czasami też tylko tutaj będą się pojawiały na serwerze jak niektóre informacje dotyczące kanału. Kolejny kanał, myślę, że bardzo przydatny, może się niektórym spodobać, jest to pomysły na film. Na tym kanale możecie wysyłać jakiekolwiek wam tylko przyjdą do głowy pomysły filmów, jakie chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Możecie tu wysyłać jakiekolwiek pomysły, ja jak będą po prostu nie do zrealizowania, to tego nie zrobię, ale mam nadzieję, że uda mi się zrealizować jak najwięcej z waszych pomysłów, więc serdecznie zapraszam, jeżeli mieliście kiedyś jakiś pomysł na film na mój kanał. Kolejny kanał to Zgłaszam Błąd. Jest to bardzo przydatny kanał dla mnie osobiście, ponieważ wiadomo, w filmach pojawia się dużo błędów, których ja nie jestem w stanie wyłapać, więc wszystkie błędy, czy to takie do poprawienia, czy też nie, które pojawią się w filmie, możecie tu pisać, ale także, a może nawet przede wszystkim, jeżeli w jakimś filmie wyłączone będą komentarze, co YouTube, zauważyłem ostatnio, coraz częściej robi w moich filmach, a ja nie jestem w stanie tego korygować, ponieważ po prostu nie jestem w stanie wszystkich filmów na moim kanale sprawdzać non-stop, jest ich już dosyć długo, więc jeżeli będziecie wracać na przykład do jakiegoś filmu czy coś i zobaczycie, że są wyłączone komentarze, także możecie to napisać na tym kanale. Kolejny kanał jest trochę dodatkowy, jeżeli macie jakieś pomysłowe memy speedcubingowe, tutaj można je wysyłać. Mam nadzieję, że pojawią się jakieś bardzo fajne, ciekawe memy i razem się pośmiejemy. Kolejny to porady na Skewba. Jeżeli kiedyś mieliście do mnie jakieś pytania, chcieliście mi zadać dotyczące Skewba, polepszenia swojego układania i tak dalej, Po to służy ten kanał, jest też on o tyle lepszy od komentarzy, że tutaj możemy wyciągnąć z tego dłuższą dyskusję, z której możecie się wiele nauczyć. And the last channel is for not especially subscribers, but mainly followers on my Instagram who are not from Poland and don't know Polish language. So this is a channel about everything, but it's just all in English. No i cóż, mam nadzieję, że zachęciłem Was do dołączenia na nasz kanałowy serwer. Jeżeli tak, koniecznie wejdźcie w link w opisie. To będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, ponieważ nadchodzą bardzo ciekawe filmy w niedalekiej przyszłości. Zaobserwujcie mnie na Instagramie Cezar_Cube. No i cóż, to będzie na tyle w tym odcinku. Pa!